Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem hip-hopowiec. Przepraszam z góry, że dzisiaj recenzja trochę, bar, trochę, trochę później, a w dzisiejszej recenzji będziemy mieli Bob One i Bas Tajpan. Wszystko na sprzedaż. Zapraszam do oglądania recenzji tej epki. Ta epka Bob One i Bas Tajpana, Wszystko na sprzedaż E P, jest z roku, pochodzi z roku niewiadomego. Pierwsze pytanie się nazywa hip-hopowiec, dlaczego niewiadomego? Przecież kiedyś musiało być to wydane. No, odpowiedź jest taka, że no yy, obydwaj panowie są tacy mili, że nawet owej informacji nie potrafią napisać na płycie. Dziękujemy z góry. No, jest na niej siedemnaście kawałków, a najlepsze oczywiście, bo te trzeba wybrać zawsze z nich to Otwarte, Demony, Nadszedł, Daj i Żart. Jeśli chodzi o tą muzykę, to jest bardzo dobrze. Za chwilę porozmawiamy. No i co, artyści się postarali. Wygląd epki taki ładny nawet, taki komiksowy bym powiedział. No ale od razu leci dużo na minus to, że nawet daty nie potrafią jak ludzie napisać. No a jeśli chodzi o dysk, jest to y, tył bez napisów, y, po prostu tył tej płytki. No i co? No i mamy tak, podsumowując, dobra muzyka. Wkurzająca jest rzecz jest ta, że nawet daty jak ludzie nie mogą napisać. No i mamy Bob One i Tajpana. No i mamy epkę w wersji papierowej, co jest w ogóle super dla mnie, ponieważ lubię papierowe rzeczy. No więc ja na przykład już na razie tylko z Bob One i Bas Tajpana to recenzowaliśmy tylko takie papierowe rzeczy. Na pewno jedna rzecz, nie róbcie origami z tej płyty. To akurat... No nie, to nie jest na doświadczeniach, yy, ale nie róbcie origami z tej płyty, to niezwykła kartka papieru. No dobrze, yy, po żartach już yy, daję płycie osiem na dziesięć. Uważam, że muzyka jest ok, tam tej daty nie ma, to też pomijając, wygląd jest ok. No okej, jest wszystko, no ale nie wpadło mi to aż w ucho jak nikt, na przykład Księga Tajemnicza, Prolog albo yy, kinematografia. To aż nie jest to, ale bardzo dobry poziom, więc odsyłam do innych filmów, wyświetlą się Wam na końcu. Do zobaczenia Państwu. Cześć!